Siemano widzowie, witam was w odcinku ze Stumble Guysa, w którym to gramy Stumble Weeks, czyli nowy event, który wyszedł dzisiaj. Jak wy to oglądacie, to pewnie jeszcze ten event został i dwa albo jeden dzień. Ale mamy Hot Wheels Hustle i nową mapkę, którą jeszcze nie grałem, specjalnie pod odcinek, bo gram pierwszy raz. I zauważyłem, że jest aktualizacja, takie, no musiałem nagrać odcinek. Zostawcie lajka, suba z dzwonem. O Boże, widziałem już tą ikonę mapy. Jest piękna. Dobra, mam nadzieję, że nie odpadnę na Hot Wheelsach chociaż. Żeby nie 16 osób przejdzie. Albo 8. 16. To są takie dwie rundy, więc na logikę to w finale wygra jedna osoba. Aha. I w sklepie w ogóle było do odebrania za darmo skin, który już mam. Somebody. No ja nie zdążę. No to jest przecież... Czemu? Czemu ja tam spadłem? Ja nie wiem. Coś się popsuło. No, o Boże, jeszcze najwolniejszy samochód dostałem. Tak jest to potwierdzone, te samochody mają różne prędkości. Zresztą zobaczcie, jak ten idzie podjeżdża. No. Czy nie jest żadna tam plotka. To jest prawda. O, tu mogę skorzystać trochę. Znaczy to jest plus <clears throat> najwolniejszego samochodu, bo mogą cię ludzie popychać, znaczy tak z szybszymi samochodami. I tutaj w idealnym momencie sobie można skoczyć, żeby tak daleko polecieć. Fajnie wygląda. No więc się skacze tak najlepiej. I przechodzę. No i dobra, widzimy się już na nowej mapie. O Boże, co to jest? Ja to pierwszy raz gram, żeby nie było. Mam podobno najlepszy samochód, więc zobaczmy. Dobra, mam jakieś nitro. Bo się wyłączyć nie da, jak już się włączy. Dobra. Nie wiem, to jest hard. To jest hard. Nie jedzie w ogóle. Dobra, skoczyłem. Proszę, co tu się dzieje? Samochody się przewracają. Okej, bo to... Tak, to mi daje nitro. To też mi daje nitro. To też mi daje nitro. To mi daje nitro. Też mi daje nitro. Boże, jaka ta mapa jest dobra. To jest jakiś dziwne auto. Jakimś... A nie wiem, jak to nazwać nawet. Można wejść? Co jest? Co jest? Ta mapa jest rozbudowana. Ja to widziałem w becie już, ale pierwszy raz to grałem. Rzeczywiście nie jest łatwo. Taki fajny dźwięk, tak się załamał, taki klik. Weźmie to górą, bo to jest... Co jest? No to się wspina po ścianie. Dobra, lecę. To auto jest dziwne. No to jest za auto? No to tak. Nie wiem.
Ale wiem, że jest szybkie. Bardzo nawet. Oj! Co jest? Co ja spadłem? Nie, jak? No nie wiem, pewnie jakoś źle wjechałem i zostałem bez respawna. Nie! Dawaj! Dawaj! O Boże, co się dzieje? Nie wierzę! Ha, nitro nie można używać, dopóki się cały nie załapie. Jedź! Ja to wygram? Pierwszy raz w moim życiu jestem na tej mapie. Tak, wygrałem to. Pierwszy raz na tej mapie. Ech, to tak nie powinno chyba wyglądać. No, ciekawa mapa. Nie powiem, że nie. Długi gameplay. I plus 0 gemów wygrałem. Nie wiem właśnie o co chodzi. Na miejsca gotowy start. Pal gumę i ścigaj się do mety w ograniczonym czasowo wydarzeniu. Następnie misję w tyle i zajmij pierwsze miejsce w wyścigu, aby zdobyć koronę. Widzimy się w Hot Wheels Hustle. Dobra, Hot Wheelsy. Tym razem skinem coś specjalnego, no i oczywiście musi być haker, ze skinem Golden Banana, ale się już często zdarza. Kurde, kroki bym sobie zmienił. Brzydkie. Ha, ha, ha. Uuu, co ja zrobiłem właśnie? Dobra, nie wiem. Jaki jest wasz najlepszy speedrun? Napiszcie w komentarzu. O, najszybsze auto mam. Trzeba najechać teraz. Tu się skacze prędkość wtedy. No to jest minus najszybszego samochodu. Że cię ludzie blokują. A teraz skoczę. Perfekcyjny. No nie, jaki zły timing. No to widzimy się na nowej mapie. Los. Temple Race, jakoś tak? Jest nowa mapa. Turbo Temple to jest, nie żadne Los Temple Race. Ale wygląda jak Los Temple. Może jest taki tak. O, teraz mam ten taki samochód. Tak jakby taki pół samochód, bo nie wiem, to jest drugie, to drugie kółko, ja nie wiem, co jest. Przecież to nie wygląda jak samochód. To jest, nawet kamery nie można podnieść. Aha! Jechałem w krzaki. Gdzie krzaki zabijają. No. To nie jest łatwe. Ludzie sami.
No dobra, ale teraz było czuć totalnie w ogóle. Samochody chyba się niczym nie różnią. Chociaż jest chyba najwolniejszy. O, no, co mi się stało? Od razu widzę, że to pomarańczowe są o wiele szybsze. To widać. To jest ten drugi samochód. Ala samochód, bo samochodem to ja chyba nie miałam spoilera raczej. Tu chyba trzeba skakać po prostu. No nie, nie zdążę na tamtego. Dobra. Dobra, mam szansę to wygrać, ale nie jestem pewien. Nie no, to jest ta sama prędkość. O Boże. O Boże, co się dzieje? Ta mapa jest mega dobrze zrobiona. Wiecie, u innych youtuberów typu Baby Yoda naprawdę to inaczej wyglądało. Tak gorzej. Ale no jak się gra samemu, to rzeczywiście jest... Nie wiem, czy oni robią drugie okrążenie czy pierwsze. Nie widzę tylko. No. To jest chyba kilka map połączonych w jedną. No tu na przykład w środku. Prostępny. Nie, oni chyba robią jeszcze pierwsze okrążenie. Oby. O Boże, co mi się stało? O, drift! Ale że drugi raz, drugi winek. Co się tutaj dzieje? Coś jest nie tak dzisiaj ze Stumble Guysem. Ewidentnie. O, patrzcie, zero gemu. Showcase Stumble. I Hot Wheelsy. No. <laughs> Licząc razem, jak tak bez cięć, to ja przechodziłem chyba takiego Co jest nie tak z tą mapą w ogóle?
Nie.
Jakoś tak spadam dzisiaj. Albo mam jakiegoś niefarta, albo po prostu to jest zbagowane, nie? Nie no, ja mam niefarta teraz. No nawet naprawdę niefart. I kroki zmienione i od razu lepiej. Te kroki działają na tym nie. No tak, ja mam kroki królików, jakby ktoś pytał. Ale to nie jest spoiler, więc to jest live. Więc no, w sumie to tak jak zawsze. To jest live. Odcinek. <clears throat> Ciekawe, bo W gry standardowej, wiecie, macie tam gry wyścigowe, eliminacyjne, drużynowe. Dali tam nową zakładkę gry gry takie samochodowe. To jest ciekawe, bo można w drugą stronę nawet. Taki drift, że widzimy się na turbotempo. Turbo tempo, siła kilometrów. Się nagrywa tak. No, nie, jeden też. Kurde, ja bym chciał mieć pomarańczowe auto, bo czego nie miałem. Ale nie, no wszystkie mają tą samą prędkość, to nie jest taki hasło, podoba mi się to. Nie wiem, gdzie było szybciej, chyba tam, gdzie oni akurat pojechali, bo tu się dostaje boosta za darmo, też, mamy. Legenda. Ej, czy ja dojadę do tego boosta? Tak, na luzie. Tutaj wolę jeszcze nie boostować, bo ja tu dostanę boosta, tu dostanę boosta. O Boże, to jest zbagowane? Jak tu się przyda mega boost teraz? Zrobiłem skin specjalny, uwaga. Daję +1 do skilla. Coś jest jeszcze nie tak z tą mapą, mi się wydaje. Nie jestem ekspertem, ale chyba tak. Dobra, jedziemy. Drugie okrążenie. Nie idzie mi źle wcale. I postaram się to utrzymać. Dobra, tędy pojedę. Czyli pierwsze okrążenie robię na bank. No widać na to tego. Lecimy. I w ogóle bez gościa specjalnego, tak sobie grał. O Boże. Jaki dobry boost. Tu można skoczyć? Nie. Nie. Blokowałem się! Jedź. No jedź, no turbo muszę zrobić teraz. Niestety. Jest zgliczowane, no nie, to jest tylko drugie okrążenie pewnie to. A to jest wolne! Na Hot Wheelsach są o wiele szybsze samochody. Pa, pa, pa. Albo to jest zgliczowane, albo mój mózg jest jakiś zgliczowany, czy to trzeci win jest dzisiaj. Albo ja jestem dobry na tej mapie, albo ja nie dobiera słabych przeciwników. Bo to nie jest możliwe, że ja wygrywam tak często. No piszcie, a nic już nie piszcie, w sumie nie opłaca się i tak. Jakie 200 winów strasznie zrobiłem. W ogóle jeśli kogoś by ciekawy sklep, to Dali koło, gdzie są same specjalne monetyzacji 1000. Tak nieopłacalne koło z nowymi skinami. Oferty to gemy, gemy, gemy. O, i tutaj ciekawe coś na specjal, legenda, animacja, której nie polecam, animacja, której też nie polecam, tego też nie polecam, no i klejnoty to wiadomo, że jest specjalnego. Widzimy się na Hot Wheels. Hustle. Powrót. Nie zwracajcie uwagi na prawy dolny róg. Znajomi grają. No. Nie dodawajcie mnie na Steam, mogę dodać ze Stumble Guysa. I link macie na ekranie, a Steama mi zostawcie. Nigdy wam nie pokażę, żebyście mi nie wbijali tam, tak? Na tego Steama. Pewnie i tak się pewnie nie znajdziecie na tym Steamie, bo mam zamiar jeszcze robić fajny tutorial, jak mieć darmowe gemy. A zresztą nieważne, zamknę, ale mam zamiar robić jeszcze tutoriale na darmowych gemów karnet. A jak się da, to jest pewnie jakaś bardzo mała szansa. I był bardzo fajny glitch. No, jak będzie czekaj, kiedyś sprawdzał. A tu jakiś o, perfekcyjny fajny. Albo jak będzie coś do robić, to to robić. No to dlatego po prostu zbierajcie gemy z karnetu, no. To jest nasz mój sposoby zbierania gemów. Turbo Temple. Może teraz pomarańczowy Monster Truck. O, w sumie no tak, nitro sobie założyć na solar. O, no dziwne zawsze tam. To mi się podoba w tej mapie, że to nie jest jak w Hot Wheels Hustle, że znikają te turbo, tylko to jest po prostu jest tak, co oni robią na tych autach? Co dwójkę się robi? O, jest tu monster truck jest jakiś opętany. Jak ja po ścianach wjechałem. Nie, jak tu nie ma prędkości, to nie gadaj, że każdy samochód ma innego skilla. Ja tym monster truckiem pokonam totalnie. Dobra, o nie, dogonią mnie idę. Kurde, dobrze, się nitruje ten cypek. Nie jest dobrze. Jeszcze mnie blokuje to coś. Dobra, dobry moment na nitro. Magiczny moment na nitro. To nie będzie winek na pewno. Ten typ jest tak mocno przede mną. On jest mega przede mną. Chociaż nie. Nie jest aż tak daleko. Próbował boosta zdobyć. Ale mu nie pykło. Wjechał w krzaki, wjechał w krzaki. Widzę. Dobra, to jest moja szansa.
Oraz dobrego boosta dostałem. Tam już nie ryzykuję, bo utknę jeszcze raz. Będzie lipa. Tędy może się opłaca jechać, bo tu jest od razu nitro. Tak na dzień dobry. No nie gadaj. Nie no, to się nie stanie. Czwarty win. Coś na pewno jest nie tak z tą mapą. To jest niemożliwe. Chyba jeszcze na odcinku generalnie nie wygrałem. Na pewno do 20 minut ten odcinek będzie trwać. No, widzimy się na Hot Wheels Hustle. Hot Wheelsi po raz setny. Jak mi teraz zje podłoga, się wkurwię na to. Skoczyłem na barierkę, to miała szansę, to był taki I'm smarter. Aha, to tak chyba nie miało wyglądać. Ale kogoś walną w powietrzu, ale... Tutaj emotki są nieopłacalne. A co jak jadę? Zielona to może tak, zielony Szalony gwiazd. Wow, jaki samochód. Aha. Dobra, jadę. No i tutaj się skaczemy przez boosta. No widzicie, kurde, gania tym samym samochodem? No dobra, to jest podpusta. Tutaj zawsze wjeżdżajcie w barierkę, ja o tego i to i tak robicie. Perfect jump, perfect jump. Pyk. O, ale to spadł, tu jest taki spadł. Nigdy się na nie potępy.